Dzień dobry piękne i witam Was we Vlogmasie 21 i będzie to vlogmas, który nie będzie o dekoracjach świątecznych, o prezentach, o gotowaniu na święta, ale będą na końcu oczywiście otwarcia kalendarzy moich <laughs> świątecznych, ale pierwsze co? Moje nowości perfumowe w kolekcji oraz zapachy, które wybrałam na Wigilię, pierwszy dzień świąt i na drugi dzień świąt. Także jeżeli macie ochotę poznać moje wybory na święta 2023 i ogólnie moje nowości w kolekcji, zapraszam do oglądania dalej. Wszystkie kompozycje, które pokażę Wam w dzisiejszym odcinku, są to nowości. A więc moja opinia będzie polegała tylko i wyłącznie na pierwszych wrażeniach. To nie jest ostateczna opinia, jeszcze wszystko się może zmienić, dlatego że dopiero te zapachy poznaję. A co z tego ostatecznie wyniknie? No zobaczymy. W każdym bądź razie zacznę od zapachu, który nie ujął mnie od samego początku, ale ostatecznie wylądował na wishliście i znalazł się w mojej kolekcji. I ci, co mnie oglądają nie tylko na odcinkach perfumowych, ale i vlogowych, wiedzą, że jakiś czas temu dostałam pachnącą przesyłkę od Sylwii z kanału Perfumy z innej beczki. Sylwia przysłała mi kilka próbeczek, z czego kilka kompozycji wylądowało na wishliście. Dwie już są w pełnym wymiarze w mojej kolekcji. A jakie? I pierwszą kompozycją, i tak jak powiedziałam wcześniej, która no niestety początek bym całkowicie zmieniła, dlatego że jest odsłona pięknej róży, ale ona jest delikatnie chemiczna dla mnie na początku, tylko i wyłącznie na początku, ale ja już zaczynam omawiać zapach, a nie wiadomo, o co chodzi. A <laughs> chodzi o Lancome, linia La Nuit Tresor, kompozycja Fleur, która powstała w roku 2023. W nutach głowy znajduje się róża damasceńska, w sercu jaśmin, tuberoza oraz dziwaczek i nuty bazy macchiato, bita śmietana oraz paczula. Jak wspomniałam chwilę wcześniej, wyczuwam w tym zapachu lekką syntetyczność, ale to trwa dosłownie, na szczęście, kilka sekund. Następnie odsłania się piękna róża w delikatnym objęciu tuberozy, jaśminu. Osłodzone są taką subtelną słodyczką waniliowej bitej śmietany z delikatnym powiewem paczuli. Jest to zapach również taki zmiękczony laktonowymi akordami, bardzo przyjemnie, taki miękki, przytulny, z takim cyklicznym powiewem kawy. Ja tej kawy nie wyczuwam cały czas. Jakbym miała Wam przyrównać kawiarenkę, która jest nieopodal, ale nie jesteście właśnie blisko tej kawiarenki, ale dochodzą od czasu do czasu do Was takie delikatniuśkie aromaty z tej właśnie kawiarni, to ja tak wyczuwam ten akord kawy ujęty Że on jest gdzieś tam w oddali, ale jest gdzieś obecny. Także bardzo przyjemna w ogóle kompozycja, którą użyję na Wigilię, dlatego że wydaje mi się, że jest to taki bezpieczny zapach, przyjemny dla otoczenia, przyjemny w odbiorze. Zresztą ta kompozycja już kilka komplementów zdobyła. Kolejną kompozycją, którą się zachwyciłam od pierwszego powąchania z próbeczek od Sylwii i którą zakupiłam w pełnym wymiarze, pochodzi od marki Mont Blanc. Uwaga, czytam po francusku, <laughs> ale wiecie, to będzie taki mój francuski. Nieprawidłowo, także nie bierzcie ze mną przykładu. Présence d'une Femme. Ta kompozycja otwiera się przepięknie czarnym pieprzem i mandarynką, ale nie jest to taki pieprz ostry, ordynarny. Jest taki ostrawy, ale w takiej łagodniejszej formie, elegantszej i bardziej kobiecej. I właśnie ten pieprz nadaje takiej elegancji, pikanterii i bardzo ładnie podkreśla cytrusowe nuty. Następnie wchodzą florystyczne akordy z cudownie wyłaniającymi się tutaj nutami drzewnymi. Bazą, jak i całością kompozycji jestem zachwycona, zwłaszcza wydźwiękiem drzew. Jest tutaj drzewo sandałowe, jest mahoń i dominuje tutaj zdecydowanie brazylijskie drzewo różane. Również ten zapach jest delikatnie paczulowy i osłodzony wanilią, ale nie jest to jakaś bardzo słodka kompozycja. I ten zapach mam ochotę ubrać właśnie w pierwszy dzień świąt. Kolejna moja nowość w kolekcji pochodzi od marki Burberry. Jest to kompozycja, która powstała w roku 2022, Her Elixir de Parfum. Jest to również polecajka od mojej koleżanki z Instagrama, Kasi, z profilu Send to Go, która opisywała ten zapach. I ja czytając właśnie jej odczucia, jej wrażenia i skład, bo również Kasia tam skład podała, stwierdziłam, że ta kompozycja chyba będzie dla mnie. Byłam bardziej przekonana tak w 99%, że trafię. Nie trafiłam. Chyba. Jeszcze tej kompozycji nie daję na straty. Jeszcze nie chcę o niej źle mówić. Powiem Wam tylko tyle. Jeżeli kiedyś oglądaliście moją opinię na temat Banana Republic Dark Cherry and Amber, to ja mam wrażenie wielkie, że są to bardzo zbliżone kompozycje z taką właśnie ambrą, która bardzo dusząco i tak gęsto się wyłania. Również w tym klimacie mam mgiełkę od marki Sol de Janeiro i dla mnie te trzy kompozycje, ta mgiełka, Burberry Elixir oraz Banana Republic Dark Cherry and Amber, to są po prostu siostrzane kompozycje o podobnym klimacie, z wydźwiękiem ciężkiej ambry, duszącej wręcz, i niestety tutaj w każdej z tych kompozycji wyczuwam bardzo podobną, niemalże identyczną, charakterystyczną syntetyczność.
Tak jak powiedziałam wcześniej, nie chcę o tym zapachu mówić źle, dlatego że dopiero go poznaję, to może nie jest ten czas na niego. Wszystko może mi się odmienić. Jeżeli chodzi o skład tej kompozycji, to w głowie jest jeżyna oraz truskawka, w sercu jest jaśmin, w bazie wanilia, bursztyn oraz drzewo sandałowe. I jeszcze jedna ciekawostka, bardzo dużo przyrównań tych trzech zapachów czytałam, słyszałam do kompozycji Baccarat Rouge 540. Także jeżeli lubicie ten zapach, mówię teraz o Baccarat Rouge 540, bo to jest zapach, którego się albo kocha, albo nienawidzi, to tu są trzy zapachy, które są do niego bardzo, ale to bardzo porównywalne. Kolejna moja nowość pochodzi z roku 2023 i jak tylko została wydana, jak zobaczyłam w ogóle jej wygląd, to gorączkowo szukałam składu i właśnie jak przeczytałam skład, stwierdziłam, to może mi się spodobać. I powiem Wam, że mam uśmiech od ucha do ucha, dlatego że nie tylko wizualnie mi się podoba, ale pierwsze wrażenie są zachwyty. A mowa o Salvatore Ferragamo, linia Amo, edycja specjalna zapachu Oriental Wood. Oriental Wood zostało przetłumaczone z języka arabskiego, dlatego że w oryginale nazwa jest tutaj po arabsku na flakonie, co ma mocne nawiązanie i sugestię, że to ma być zapach w stylu arabskim i jak najbardziej taki jest. Tyle, że orientalne, właśnie arabskie perfumy potrafią być takie mocne, ciężkie, a ten zapach uważam, że jest o wiele łagodniejszy i lżejszy właśnie od arabskich, orientalnych kompozycji. Na początku w ogóle byłam bardzo zaskoczona, że włoska marka, którą bardzo lubię, którą bardzo cenię, której kompozycję mam w swojej kolekcji, bo z linii Amo mam swojego ulubieńca, że gdzieś tam postanowiła spróbować sił w kierunku arabskim i powiem Wam, że jak najbardziej jest to udana kompozycja. Co mnie tutaj też zaskoczyło, dlatego że jak powąchałam, jeszcze w ogóle nie nosiłam go globalnie, na razie były testy na ręce i uderzyła mnie taka głęboka róża, która jak dla mnie przywołała mi wspomnienia z testów. Chyba 2 albo 3 lata temu testowałam sobie odlewki perfum i tam była kompozycja Montale z różą oczywiście na czele i ta róża, która tutaj jest w składzie, bardzo mi przypomina taką typowo montalowską różę. To jest zapach mocno orientalny, ciepło-korzenny, delikatnie aromatyczny, troszeczkę i właśnie ze słodyczą taką waniliową, ale jest ta kompozycja orzeźwiona właśnie przez cytrusy, tam jest obecność jabłka również, naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemna kompozycja, warta uwagi, warta spróbowania. Ja ten zapach mam zamiar nosić w drugi dzień świąt. Ostatnia moja nowość kolekcji i gwiazda dzisiejszego odcinka, z którą się wiąże taka dłuższa historia, ale od początku. O tym zapachu czytałam również na profilu Kasi ze Scent to Go. Czytałam jej odczucia, jej wrażenia i byłam w Grecji właśnie na urlopie i wracając tutaj do Irlandii, powąchałam sobie ten zapach wstępnie na lotnisku. Powąchałam go, wsiadłam do samolotu i już siedząc w tym samolocie żałowałam, bardzo żałowałam, że go nie kupiłam, dlatego że tym zapachem się zachwyciłam. Później po przyjeździe wymieniałyśmy się nowościami z moją koleżanką Ewcią, to znaczy ja jej przyniosłam nowości moje perfumowe, również na jej prośbę zakupiłam jej kilka kompozycji na lotnisku. I jej właśnie powiedziałam o tym zapachu, jak bardzo on mnie urzekł, jak bardzo mi się podoba i tak dalej, i tak dalej. I z Ewcią to mamy taką sytuację, że czasami jak jeździmy na urlopy, to my sobie coś tam przywozimy. I w rozliczeniu jest coś takiego, że na przykład mówię, dobra Ewcia, nie oddawaj mi pieniędzy, po prostu kupisz mi jakieś perfumy na lotnisku i będziemy rozliczone. I Ewcia właśnie usłyszała, że ten zapach bardzo mi się podoba. I ona pewnego dnia, a miałyśmy się rozliczyć właśnie z jakichś tam zakupów, i <laughs> pewnego dnia przyniosła mi tą kompozycję do pracy i ja po prostu oniemiałam, bo nie spodziewałam się tego. To znaczy nie spodziewałam się tego w tym momencie, dlatego że ja wiedziałam, że Ewcia mi kiedyś tam przy okazji urlopu swojego kupi jakieś perfumy, ale ona akurat nigdzie nie wyjeżdżała, także jakoś z dnia na dzień przyniosła, kupiła mi perfumy Jean Paul Gaultier, kompozycja Divine i oto mój pierwszy gorsecik w kolekcji. Wcześniejsze zapachy od Jean Paula Gaultier wcale mnie nie zachwycały, były dla mnie zbyt słodziaszne, a ta kompozycja jest tak niesamowicie aromatyczna. W ogóle jest to kompozycja, która jest idealna chyba na każdą okazję. Nosiłam ją, no troszeczkę jej zużyłam, bo po prostu <laughs> przez pierwszy tydzień chyba codziennie używałam, także takie mam zużycie. To jest flakon 50 ml. Ale powiem Wam, że jak zobaczycie gdziekolwiek tą kompozycję i będzie tester, powąchajcie sobie. Przepiękne wydanie białych kwiatów, żółtych kwiatów. Niesamowite połączenie pudrowości ze świeżością, z aromatycznością, z takim delikatnym orzeźwieniem i przy tym wszystkim ten zapach daje taki spokój, taki relaks, naprawdę no coś cudownego. Nie spodziewałam się, że Jean Paul Gaultier kiedykolwiek wyląduje w mojej kolekcji, bo zazwyczaj te zapachy mnie zbyt mocno przytłaczały. Także mój pierwszy gorsecik. Jak na razie to wszystkie moje nowości w kolekcji i moje wybory perfumowe na święta. Dajcie mi znać w komentarzach, które zapachy znacie, które lubicie, które Wam nie przypadły do gustu. Także czekam na Was w komentarzach. Ślicznie Wam dziękuję za 21 dzień vlogmasu. Ja jeszcze Was zapraszam na krótką relację z otwarcia kalendarzy, ale to będzie bardzo szybciutka, pod muzyczkę relacja, po prostu pokażę Wam, co w dzisiejszych okienkach były. Miłego dnia lub miłego wieczoru, to zależy, kiedy ten odcinek oglądacie, i zapraszam Was na kolejny, 22 już vlogmas. Buziaczki, na razie, pa pa!
Hey, yeah. Yeah. Coraz bliżej nas. Cały świat się nagle zmienia.